Chciałabym Was zaprosić do mojego drugiego odcinka. Jeśli się Wam spodoba, to łapki w górę. Jeśli się Wam nie spodoba, to łapki w dół. Tak, co to jest przyjaźń? Przyjaźń jest naprawdę ważną wartością w naszym życiu, która nigdy nie umiera. Czasami chcielibyśmy mieć przyjaciela, lecz nikt nam na to nie pozwala, ponieważ jeszcze nie trafiliśmy na tą jedyną właściwą osobę. Zadajemy sobie pytania, czy przyjaźń ważna jest w naszym życiu. Twierdzę, że tak, ważna jest nawet bardzo. Naprawdę bardzo ważna w naszym życiu i powinniśmy o tym wiedzieć. Przyjaciel to osoba, która nas wspiera i która nas podnosi na duchu. Zawsze każdy chciałby mieć przyjaciela lub przyjaciółkę. Osobę, która sprawi, że codziennie będziemy wstawać szczęśliwi i cieszyć się każdym dniem aż do końca. Pozdrowić moich przyjaciół anonimowo, którzy wiedzą, o kogo chodzi. Dziękuję im, że są i że zawsze będą. Mam nadzieję, że będą mnie wspierać już na zawsze. Ja ich tak.